Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. No w końcu nad Warszawę zawitała wiosna i w końcu mogę robić to, co najbardziej kocham, czyli przychodzić na działkę, podpatrywać moje kochane rośliny i dzielić się z Wami informacjami. Słuchajcie, z tą wiosną to troszeczkę przesadziłem, tak jak już ostatnio mówiłem, że jak ktoś bardzo czegoś chce, to nawet w to uwierzy. Są pierwsze promyki słońca. Ja wczoraj byłem troszeczkę tutaj na działeczce posprzątać, żebym mógł Wam dzisiaj pokazać, słuchajcie, jak to wygląda. Co prawda nie udało się wszystkiego posprzątać, ale ku mojemu zaskoczeniu już są pierwsze kwiatki, pierwsze rośliny, które zakwitły, o może tak powiem. Pewnie znawcy roślin już wiedzą, co to za pierwsze rośliny, które zwiastują nam szybkie nadejście wiosny. A ci, którzy jeszcze nie domyślają się, zaraz Wam pokażę te piękne roślinki, które w zasadzie nie boją się nawet przymrozków. Rosną sobie śmiało, witając się ze słońcem. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, a więc zapraszam Was, obejrzymy te małe, piękne roślinki, które tak bardzo chcą już przyjść, chciałbym powiedzieć, na świat, które chcą już nas cieszyć swoją różnorodnością, bo są i białe, i żółte, i za chwilę będą <laughs> jeszcze inne kolory. Zapraszam Was, chodźcie. Moi mali bohaterowie skryli się w cieniu cisa wielkich azali, rododendronów. Słuchajcie, one uwielbiają właśnie takie zaciszne, próchniczne miejsca, czyli spójrzcie proszę. No niestety jest już słoneczko zaszło, więc one już są zawinięte, szykują się do snu, ale spójrzcie, jak one przepięknie wyglądają. Tutaj w zasadzie jest cała taka, bym powiedział, łąka. One wszystkie sobie tutaj naturalnie żyją, nikt ich tutaj nie dogląda. Prawdopodobnie są to uciekinierzy, bo mowa jest tutaj o ranniku. Spójrzcie, tak właśnie rannik wygląda. Rannik zimowy, spójrzcie, jakby było, świeciło słoneczko, to on się przepięknie, przepięknie rozwinie i tu by było takie żółte, żółte pole. Spójrzcie proszę, one właśnie są w takim zaciszu, sobie rosną pod tymi konarami drzew. Tutaj jest taka bardzo próchniczna, próchniczna gleba, nikt im tutaj nie przeszkadza i będą sobie dosłownie tutaj kwitły, aż do momentu, kiedy temperatura na zewnątrz nie sięgnie ponad 10 stopni. Jak jest 10 stopni, to one już się wycofują dosłownie z dnia na dzień.
usychają. No i zostają tylko piękne, piękne liście, a kwiatki niestety już umierają. To są takie pierwsze rośliny, które w ogóle wychodzą z ziemi i w momencie tylko kiedy pokrywa śnieżna topnieje. A drugim takim bohaterem, tego też nie muszę wam przedstawiać, wiecie co to jest. Przebiśniegi. Spójrzcie proszę, jak one pięknie wyglądają. One tutaj są rozsiane, w zasadzie dostałem je tutaj w spadku. Nikt się nimi nigdy nie opiekował. Rozrosły się po całym ogrodzie. Teraz jest już niestety popołudnie i tego tak nie widać, ale w ciągu dnia one tutaj przepięknie się rozwijają i to super naprawdę wygląda. Spójrzcie proszę, o tutaj. Takimi pięknymi kępkami sobie tutaj wyrasta. Tutaj już widzę zimowit wyrasta. No jest tutaj mnóstwo krokusów, tulipany. To są takie pierwsze rośliny, które po prostu witają wiosnę. To poletko wygląda, słuchajcie, bardzo nieciekawie. Wręcz bym powiedział, że wygląda na zapuszczone, ale gwarantuję wam, że jak przyjdziemy za miesiąc, tu będzie pole wszystkich roślin cebulowych. Więc ja tutaj tego w ogóle nie ruszam. To ma tak wyglądać i się bardzo cieszę, że w końcu mamy pierwsze symptomy wiosny. Tak jak wspominałem, prawa strona już jest uprzątnięta, przygotowuję się do wiosny. Jeszcze będę musiał tutaj podsypać trochę taką bardzo żyzną glebą, ale tylko tak troszeczkę torfu rozsypię. No tutaj, słuchajcie, tutaj jest całe siedlisko tych wszystkich roślin cebulowych. Po prawej stronie też mam gdzieś tutaj rozrzucone właśnie te wszystkie śnieżyczki, ale tą całą stronę muszę jeszcze, no niestety, uprzątnąć. Zabrakło czasu, no a może chęci, słuchajcie, a może pięknej pogody. Teraz jak jest piękna słoneczna pogoda, mam zamiar to w tym tygodniu jeszcze zrobić, bo słuchajcie, tutaj wszędzie, wszędzie wybijają się roślinki cebulowe. No o tutaj spójrzcie proszę, o. Tutaj też jest piękna kępka przebiśnieg, spójrzcie proszę. Czyli to wszystko trzeba ładnie jutro wygrabić, wyczyścić, żeby było pięknie i żeby moje roślinki mogły kwitnąć spokojnie. A spójrzcie proszę, jak ładnie już wypuszcza. Co wypuszcza? Magnolia wypuszcza. Spójrzcie. Tutaj mam sąsiadów.
Bardzo się cieszę. Będzie pięknie, piękny domek powstał. Tutaj jeszcze bambus jest okryty, bo nigdy nie wiadomo, jaka będzie pogoda, więc niech jeszcze spokojnie, spokojnie niech sobie będzie. A tutaj spójrzcie proszę, już też wszędzie wybijają cebulę, tam hiacynty widzę, tutaj już irysy się wyłaniają, czyli już wiosna pełną gębą. Ja wczoraj troszeczkę tych liści odgarnąłem, no niestety, słuchajcie, trochę za długo te liście tutaj leżały i roślinki za bardzo sobie tutaj poszły do góry, ale mam nadzieję, że chłodne temperatury jeszcze w nocy je powstrzymają od zbyt, zbyt wczesnego wzrostu. Ale powiem wam tak, nigdy nie jest w życiu tak łatwo i pięknie, bo przyszła zima, przyszły wiatry, wiatry strasznie hulały. No i oczywiście naturalnie co? No przecież zawsze się coś musi popsuć. Popsuł się płot. No patrzcie, jak ten płot cudownie wygląda. Rozwalił się cały płot, więc trzeba będzie jeszcze dodatkowo naprawić płot. Nigdy nie ma w życiu, słuchajcie, łatwo. Zawsze musi być pod górkę. Słuchajcie, ja jaram się jak dziecko lizakiem. Spójrzcie proszę, bo tutaj wszędzie są wysadzone cebule. Ja już się nie mogę doczekać. Tam z tyłu są cebule. Tutaj pod tymi wszystkimi krzewami, gdzie jest ta brzydka, taka szara ziemia, tutaj jest dziesiątki tulipanów, dziesiątki krokusów. O, tutaj już hiacynt wypuszcza. O, tutaj ten krokus. Spójrzcie, tutaj jest całe to poletko, jak widzicie. Wszystko obsadzone krokusami, hiacyntami, narcyzami, żonkilami. Po prostu tutaj będzie jak u Golec Orkiestra śpiewał, na razie jest ściernisko, ale będzie San Francisco. Mam taką nadzieję, słuchajcie. Więc tutaj nikt nie może już wchodzić, bo to całe poletko jest obsadzone wszystkimi cebulami, więc absolutnie tutaj już nie można wchodzić. Tutaj jest, no tutaj <laughs> chyba jeszcze wam dzisiaj tego nie będę pokazywał, ale wiecie co to jest, wiecie co to jest. No tak to wygląda ogródeczek skromny, słuchajcie, ale jak bardzo cieszy. No tutaj wszędzie, no słuchajcie, no wszędzie, wszędzie to po prostu, no nie ma jak przejść, nie ma jak przejść, bo zostały tutaj setki cebul wysadzonych. Pamiętacie, jak kiedyś mówiłem o wysadzaniu laurowiśni? Nawet je tutaj pokazywałem na zdjęciu, na nagraniu, jak sadzę. No niestety nieuczciwy sprzedawca i zostały tylko dwie, ale za to jak pięknie wyglądałem. Tu miał być Cały rząd, no niestety, jest tylko płot. No ale słuchajcie, jak ja się cieszę, słuchajcie, jak jeszcze ten płot zostanie naprawiony, jak tutaj będzie ślicznie, no po prostu moja oaza spokoju. Choćbym nie nazwał tego tak, bo jestem w bardzo bliskim sąsiedztwie drogi i parku i wszystkiego, co się wiąże z życiem w wielkim mieście. No ale to jeszcze jak wyczyszczę, słuchajcie, spójrzcie proszę, o właśnie to wam pokażę, spójrzcie proszę, jak pięknie już wypuszcza, jak pięknie wypuszcza rododendron. Proszę. I moje obawy, że hortensja nie przeżyje, były niesłuszne, bo przeżyła. W tym roku będzie pięknie kwitła. Spójrzcie, jaki piękny krzak. Jak się bardzo cieszę, że już mogę przychodzić z kamerą na ogródek i obiecuję, że kolejny raz będzie bardziej twórczy. I tutaj jest taka bardzo szczególna roślina, którą chciałbym wam pokazać. Nie wiem, czy znacie, aukuba japońska, też bardzo często nazywana krotonem ogrodowym. Ta roślina jest szczególnie wrażliwa na niskie temperatury i bardzo często, bardzo często przemarza w ogrodach. Ja ją posadziłem, wysadziłem w zasadzie z balkonu i przyznam szczerze, że miałem bardzo mieszane uczucia co do tej rośliny. Nawet myślałem, że nie przeżyje. Słuchajcie, ja ją okryłem i widzę dzisiaj po liściach, że ma wspaniałe liście, piękne, nic się nie uszkodziły. Tutaj stożki wzrostu też są bardzo zdrowe. Słuchajcie, teraz będę musiał bardzo o nią dbać, żeby wiosenne przymrozki mi ją nie ścięły. I przyznam szczerze, że naprawdę w tym całym szarym ogródku to jest taki piękny promyk wiosny. Ma przepiękne liście. Mam nadzieję, że w tym roku już ona sobie tutaj poradzi, bo ona była późno, późno jesienią wysadzona, prosto przytaszczona z balkonu i no w zasadzie tak posadzona troszeczkę od niechcenia na szybkiego, bo już nie było czasu, bo już nie było w zasadzie pomysłu na nią. Posadziłem ją tutaj, słuchajcie, czasami tak jest, jak sadzimy rośliny od niechcenia, one przepięknie rosną, odwdzięczają nam się, bo na balkonie prawdopodobnie by już dawno, dawno poszła spać. No spójrzcie proszę, wszystko szare dookoła i taka piękna roślina. Co prawda trochę nie pasuje do krajobrazu, ale popracujemy nad tym, będzie pięknie. Jestem przeszczęśliwy, że ona przeżyła tak niskie temperatury, bo w Warszawie było nawet minus 15 stopni. Ja ją troszeczkę okryłem i jestem wdzięczny jej za to, że chce ze mną tak pięknie współpracować.
Kochani, kto mnie zna, ten doskonale wie, że ta działka to w zasadzie dzisiaj moje życie. Bardzo się cieszę, że wiosna jest tuż, tuż. Jak widać zresztą po sweterku już można domyślić się, że jest dosyć, dosyć ciepło. Ja się bardzo cieszę, że w końcu ciotka na działce będzie mogła nadawać z działki. Życzę Wam dużo energii, dużo sił do pracy w ogródku. Widzimy się już za tydzień. Pozdrawiam Was i obiecuję, że przyszły odcinek będzie bardziej merytoryczny, bo już tutaj się pozbędę tych wszystkich liści i będziemy razem wspólnie delektować się wszystkimi roślinami, które wiosna nam przyniesie. Pozdrawiam Was, buziaki.